Siemanko widzowie, a dziś komunikat z rana, z ostatniej chwili. Yy, jak wiecie, z Sebastianem yy, razem prze- chcemy przeprowadzić pewien test. Yy, Sebastian, oczywiście choroba zwana Pilarka. Bardzo fajny kanał. No i co? Sebastian tam jutro rano o godzinie siódmej przedstawi Wam pilarki, które zakupiliśmy do testu. Jeżeli jeszcze nie wiecie o tym teście, to chciałbym Wam teraz w tym filmie krótko to objaśnić. Test odbędzie się na oleju, który sami wybraliście w ankiecie. Ankieta jeszcze trwa do powiedzmy końca niedzieli, poniedziałek rano. Już będziemy wiedzieć, taki olej jaki tam wybraliście, taki zostanie. W tej chwili prowadzi olej Stihla. Czy to zaskoczenie? No chyba raczej nie. Oleje dobieraliśmy mniej więcej losowo, żeby było coś z kilku półek, też różnych marek, żeby każdy mógł wybrać coś dla siebie, coś, co dla niego jest najbliższe. Ale to już troszeczkę oddzielny temat. A teraz mam pytanie do Was. I chcemy te pilarki docierać zgodnie z dwoma takimi zasadami. Jedną delikatnie, drugą na ostro. Sebastian jutro w filmie dokładnie Wam te pilarki przybliży, pokażę Wam je, co to za pilarki. <clears throat> To są dwie bliźniacze pilarki, które właśnie będą docierane na dwa różne sposoby. No i teraz tak, jak docierać na delikatnie, no to wiemy, tak? Odpalamy pilareczkę, troszeczkę niech pochodzi, kilka przygazówek, kilka cięć i tak dalej, i tak dalej. Można też zastosować specjalną regulację gaźnika, czyli obroty obniżamy o około pięćset od maksymalnych na okres docierania. Pilarka docieraj na ostro. No moi widzowie, wielu z Was yy, pisze, że, yy, czy tam napisało mi, że pilarkę czy silnik dwa T powinniśmy docierać na ostro. No i teraz ja, moi widzowie, chciałbym od Was w komentarzach poznać definicję docierania na ostro. Jak byście chcieli, żeby ta pilarka była docierana? Bo według mnie docieranie na ostro, no to po prostu wyciągamy pilarkę z pudełka, kilka przygazówek, od razu sprawdzenie wysokich obrotów i idziemy ciąć. Na przykład spuszczać jakieś drzewo lub na przykład idziemy ciąć wałki. I uważam, że to jest docieranie na ostro, ewentualne przerwy między tankowaniami, czyli między tankowaniami dajemy odpocząć pilarce, nie wiem, dziesięć piętnaście minut, ze względu na to, że nie jest to pilarka profesjonalna, wiadomo. Ja oczekuję efektów spektakularnych i ciekawych odpowiedzi pod tym filmem w komentarzach, bo te wasze komentarze będą miały wpływ na to, jak docieranie na ostro zostanie zrealizowane. To tyle w dzisiejszym szybkim komunikacie. Zapraszam jutro o siódmej rano, pojawi się prawdopodobnie materiał u Sebastiana, na który również serdecznie zapraszam. Sebastian będzie te pilarki docierał, a następnie u mnie na moim kanale te pilarki rozbierzemy, sprawdzimy i zobaczymy, jaki wpływ to właśnie docieranie miało na silnik. Sprawdzimy sprężanie, zobaczymy sobie tłok, zobaczymy sobie cylinder, ocenimy rysy. Oczywiście to wszystko będzie subiektywne, chyba że jedna z pilarek, jak dobrze opiszecie docieranie na ostro, być może nie wytrzyma. Jesteśmy na to przygotowani. To tyle w dzisiejszym krótkim komunikacie. Trzymajcie się, hej i miłego oglądania!